Cześć, tu Kebson, kolejny dzień. Wczoraj nagrałem Zahira, jeszcze jeden taki lokal wieczorem. Dzisiaj już w dzień się będziemy wybierać bardziej po poleceniach. Tutaj hotel, widok z hotelu. Proszę bardzo, mniej więcej w centrum jestem dookoła. Widziałem, że mam kurę warzyw jeszcze. No i jakieś tam lokale burgerowe i frytki, które też mi tam polecano na grupie na Facebooku, tak so, także sobie to odwiedzimy dzisiaj. Czekam do dziesiątej, żeby iść do mBanku, bo wczoraj tam byłem i zmieniłem numer telefonu do przelewów, ale okazało się, że jeszcze raz muszę iść, bo nie jest zmieniony, na info, nie na infolinii, tylko na stronie mi o tym powiedzieli. A potem śniadanie jakieś, myślę, coś takiego opędzlujemy sobie. Dawno nie używałem gimbala, bo teraz sobie dużo dogrywam tą drugą kamerą, nie chodziłem z nią za dużo, z tą sportową. Ale dzisiaj sobie pochodzimy po mieście trochę, ponagrywam trochę właśnie z takim, ze stabilizacją obrazu, żeby lepiej było. No i lustrzanką wiadomo, jedzenie. Dobra, jesteśmy, wyszliśmy już z hotelu. O, wyjąłem odważnik, więc nie wiem jak to będzie, czy to będzie dobrze stabilizowało, zobaczymy potem. Jest za dziesięć dziewiąta, jak mówiłem na sam początek, muszę iść do mBanku, żeby załatwić tam swoje sprawy. pięćset metrów do banku, także spoko. Zmienić numer, zrobić przelew, śniadanie. Wczoraj w nocy pospacerowałem sobie po, po rynku z kamerą, tą drugą. Porobiłem takich ujęć do poćwiczenia, no takie tam filmowe rzeczy, żeby jakoś to wyglądało. Może w tym momencie zrobimy taki przerywnik pod muzyczkę. Zobaczymy jak to, jak to wyjdzie w ogóle.
Generalnie tutaj sobie chodzę, dużo remontów się tu dzieje. I patrzę, rozkopane tam wcześniej, tutaj też pozostawiane. Znalazłem mBank. To wejdę sobie i zaraz się widzimy na kwaterze. Jeszcze coś tam sobie ogarnę, co dzisiaj odwiedzić i jedziemy na żarełko. Załatwione Poznań, Warszawa jeden zero dla Poznania. Ten sam proces przeszedłem co wczoraj, ale wczoraj nie dostałem es em es-a weryfikacyjnego, mimo że to otrzymałem dokument, że e, zmieniony został numer. No ale teraz już ogarnąłem, wszystko jest gites, także idziemy. Oprócz e, kebabów właśnie chciałem sobie nagrać jeszcze inne najbardziej polecane rzeczy w Poznaniu. I tam na mojej grupie właśnie pisali, że warto odwiedzić jakieś tam frytki tutaj, które są niedaleko mojego hotelu. Widziałem, że tu też, o, akurat kura warzyw, więc może też odwiedzimy. Dalej tam jeszcze będzie yy, jakieś tam burgery, gołe baby, goła baba czy gołe baby, tak to się nazywało. Tak to wygląda dookoła, rynek. Ale już widzę po kamerze, że będę musiał zmienić, dołożyć ten ciężarek, bo jakoś chyba krzywo nagrywa. Może trząść, mimo że jest założony gimbal. To także ten gimbal staje się bez, bezużyteczny, jak ma trząść. Wczoraj tutaj sobie to też nagrywałem. Ładnie to świeciło. I z drugiej strony. Kamera się rozładowuje, to idziemy podładować. Sprawdzić na mapie, co tam ciekawego. No i lecimy po jedzenie. Widziałem tutaj właśnie te frytki, ale jeszcze zamknięte. To sobie nagramy jutro. Dzisiaj pojedziemy na kepsa. No i tą kurę warzyw na koniec chyba sobie zostawię. Tak to fajna atmosfera. Miło, dzisiaj jest środa, także pewnie życie tutaj zaczyna się w weekend, no ale jest sympatycznie. Mam chyba rozwiązanie, to chodzi o to, że jest zimno, bo jest naprawdę parę stopni na minusie i dlatego tak to się dzieje. No ale na to niestety nie mam wpływu. Na pogodę w sensie. Tutaj ładne nawet. Tak to wygląda. Kolorowe budynki dookoła też wpływają na odbiór tego miejsca. Bardzo tak ciepło, mimo że jest zimno, to czuć ciepło. Fajnie. Lubię takie miejsca. Zawsze taki czuję sentyment do odwiedzania tego rodzaju miejsc, bo od razu człowiekowi cieplej na duchu.
Mimo że sam chodzi sobie zwiedza, to i tak czuję, że, że jakiś to ma sens, bo ludzie to oglądają. Jakby nie patrzeć, to trochę ludzi to ogląda. Dobra, sprzęt trochę podładowany. Yy, zmieniłem, znaczy dołożyłem ten odważnik do gimbala. I okazało się, że czterysta metrów od hotelu znajduje się ta, yy, ten lokal Stodola. I tam yy, kebab ARCYKEBS. No, mówię, trochę tam popatrzyłem sobie w internecie i na mojej grupie i uznałem, że to będzie na dzisiaj odpowiednie. I to sobie stestujemy. Tutaj generalnie w tym lokalu yy, patrzyłem wcześniej, jak zanim przyjechałem do Poznania, to znajdu, znajduje się tu w weekendy kebab z guźca i chciałem go przetestować. Znaczy wtedy nie wiedziałem, że tylko w weekendy, ale potem doszła do mnie taka informacja i trochę żałowałem tego, bo na pewno taki filmik zgenerowałby dużą liczbę wyświetleń, no ale trudno. Zjemy sobie ARCYKEBS, też bardzo chwalony w internecie, także mam nadzieję, że też będzie trochę wyświetleń.
Dzisiaj na warsztat wchodzi lokal o nazwie Stodola oraz ich flagowy produkt, czyli ARCYKEBS. Lokal ten to jeden z głównych powodów, dla których wybrałem Poznań jako kolejną destynację. W środku panuje miła atmosfera, jest kolorowo, pracownicy uśmiechnięci i aż miło było tam wejść w to zimne styczniowe popołudnie. Przy składaniu zamówienia poprosiłem o sos ostry, ale pani poinformowała mnie, że w tej konfiguracji nie można zmieniać, zmieniać sosu, bo oryginalnie jest to pozycja z sosem barbecue. No mówię okej, faktycznie jest tak napisane w menu. Siadłszy przy stoliku od razu rzuca się w oczy sos sriracha, który możemy sobie dozować wedle upodobań, ale skoro ARCYKEBS to pozycja autorska z innym sosem, to nie będziemy tutaj nic zmieniać. Natomiast to zawsze miło, gdy w lokalu jest taka możliwość, żeby podkręcić sobie właśnie trochę skalę Scoville'a. To pierwszy plus. W skład naszego bohatera wchodzi cielęcina, boczek, cheddar, warzywa oraz placek, tortilla. Jak na dwadzieścia złotych kebab nie sprawia wrażenia jakoś takiego wybitnie wielkiego, ale ceny w Poznaniu są wszędzie wyższe niż na przykład w Warszawie, jeśli chodzi o kebaby, ale powiem o tym na filmie podsumowującym tę serię. Przeanalizowałem menu na stronie i zauważyłem też gramaturę tego zamówienia i według nich to jest dwieście gramów mięsa, osiemdziesiąt to warzywka i siedemdziesiąt dwa placek. Pierwszy gryz, placek ciepły, delikatny, miękki. To nie jest nic takiego niespotykanego i każdy raczej w swoim życiu jadł podobne albo i takie same tortille, więc ma teraz pewne wyobrażenie, jak to smakuje. Minusem ich jest to, że zazwyczaj przy większych zamówieniach, przy większych pozycjach nie są w stanie utrzymać ogromu składników, przez co się rozwalają, ale tutaj w tym wypadku nasz bohater owinięty jest jeszcze sreberkiem. Cina rzekomo od lokalnych dostawców, tego to już nie jestem w stanie zweryfikować, ale na pewno faktem jest, że na swojej drodze kebabowej nie jadłem w stu procentach takiego samego mięsa, więc pozwala to mi myśleć, że faktycznie tak jest. Mięso soczyste, delikatne, ścięte w odpowiednim momencie, bez żadnych przypalonych skrawków, więc jest bardzo dobrze. Co jakiś czas przejawiał się tutaj, przewijał się tutaj kawałek boczku, nadając charakterystycznego dla wieprzowiny smaku i wraz z serem cheddar to zamówienie naprawdę nabiera charakteru. Połączenie smaków, jakich jeszcze nie miałem okazji próbować w kebabie, więc moje zaskoczenie połączone ze szczęściem, że w końcu odhaczyłem kolejny jakościowy lokal, przekładało się na to, że, jadł, że jadłem swój obiad z ogromnym smakiem, a to się rzadko zdarza, bo często te wszystkie kebaby tak naprawdę niczym się od siebie nie wyróżniają. Jeśli chodzi o warzywa, to świeżutki pomidor, ogórek pekińska i papryczki jalapeno, które nadawały temu sosu barbecue ostrego posmaku. Fajne połączenie, ja generalnie wybitnie nie lubię sosu barbecue i trochę się bałem, że może to przechodzić, przechodzić tymi smakami po prostu, których ja nie lubię, ale tak nie było. Posmak był delikatny, ogólna ilość sosu nie sprawiała, że kebab był jakoś zalany. Wspominałem na początku, dwadzieścia złotych to dla zwykłego zjadacza kebsa może być sporo. A dla kogoś, kto mieszka w Poznaniu, to raczej normalne ceny w kebabach, a jak wiadomo też czasami warto dopłacić i poszukać jakichś nowych smaków, tak jak i ja dziś. dziewięć na dziesięć już w tym momencie ja wiem, że jak będę robił podsumowanie roku, to ta miejscówka się tam znajdzie, bo w naszym kraju naprawdę ciężko znaleźć coś, co wychodzi przed szereg.